Witam Państwa. Na obecną chwilę zakończyłem pokaz szablonu uczelnia, może ten mini kurs. Wrócę jeszcze do niego, dlatego że chcę przeskoczyć pewne rzeczy mniej istotne, a pokazać Państwu moduł roksprocket. Za pomocą modułu roksprocket jest zbudowana praktycznie cała ta strona. Proszę zobaczyć. Tak jak Państwu mówiłem, to, to, to i to, to i tak dalej. Tutaj niżej to są wszystko pewne odmiany modułu roksprocket, czyli takiego scyzoryka, który potrafi bardzo wiele. Dzisiaj chciałbym Państwu przybliżyć mozaikę, a w konsekwencji od razu opowiedzieć o Roksprockecie. Mozaika jest moim ulubionym elementem po slideshow'e, ponieważ proszę zobaczyć, co nam mozaika daje. Mozaika pozwala nam wyświetlić artykuły ze zdjęciami w postaci właśnie takiej mozaiki. Czyli tutaj ładujemy więcej i użytkownik widzi coraz więcej artykułów w zależności od tego, czy chce oglądać kolejny, na przykład starsze artykuły. Oczywiście możemy dać użytkownikowi możliwość segregowania tych artykułów. Jeżeli tutaj na przykład wybiorę Polska, to wszystkie artykuły z tagiem Polska mi się tutaj pokażą, plus te, które będę chciał załadować. Ilość artykułów, które mają się załadować w poszczególnych, tak to nazwijmy, sekcjach, jest do określenia, tak jak również ilość tych rzędów tutaj. Więc możemy sobie ładować tych artykułów tutaj, aż się nie skończą. Więc możemy sobie zrobić Olsztyn, motoryzacja i tak dalej. A więc klient może sobie tematycznie przeglądać te artykuły. Również, przejrzyjmy sobie wszystko tutaj, również może segregować po dacie, po tytule, po dacie tutaj, losowo i to jest właśnie domyślny sposób sortowania artykułów. Jeżeli klikniemy na artykuł, pokażę to już Państwu tutaj na tej naszej stronie, zładujmy tutaj sobie więcej tych artykułów, na obrazek czy na tytuł tego artykułu, to pojawi nam się cały artykuł właśnie tutaj.
Zaraz to będziemy poprawiać. I tak samo można kliknąć na obrazek i też się pojawi tytuł tego artykułu tu. Ze zdjęciem również. Uwaga, od razu pokazuje się cały artykuł. I ekstra, mam nadzieję, że już się Państwu podoba to coś. Ta mozaika jest to jeden z fajniejszych, jak mówię, odmian modułów. Bardzo podobna do tego jest tutaj siatka, jak i tutaj stripki. Chociaż stripki działają troszeczkę inaczej, ale do tego jeszcze wrócimy. Teraz w jaki sposób to działa? Przejdźmy na nasze zaplecze i przejdźmy do rozszerzenia moduły. I spróbujmy zrobić sobie mozaikę. Ale zanim ją zrobimy, tutaj chcę Państwu pokazać właśnie ten moduł aktualności mozaika. Tutaj jest w tej pozycji i to jest właśnie dokładnie to, co Państwo tutaj widzą. Jak to wygląda od środka? O, no tak. Ale zaraz Państwu pokażę, jak to zrobić od podstaw. Tak to wygląda. Więc zbudujemy drugą mozaikę. Nazwijmy ją sobie mozaika 2. Klikamy tutaj przycisk utwórz i wybieramy, oczywiście musimy to mieć zainstalowane, roksprocket moduł. Tutaj jest. Nie wszystko jest przetłumaczone, nie wszystko jestem w stanie przetłumaczyć, ponieważ jest tutaj troszeczkę namieszane w plikach językowych. Teraz w pierwszym kroku wybieramy sposób wyświetlania treści. Mamy ich tutaj kilka, łącznie jest to 10 w tej chwili, tak? 9. 9 w tej chwili. My szukamy czegoś takiego jak mozaik. To jest tutaj. Klikamy tutaj mozaika. Teraz druga rzecz. Skąd ma moduł brać treść? Czy sami wpisujemy, to jest simple, czy Joomla. Uwaga, ten moduł obsługuje jeszcze K2. Dzisiaj padło przez maila pytanie, czy szablon uczelnia obsługuje K2. Od razu odpowiem, że szablon uczelnia nie wspiera K2. Natomiast gantry coś tam robi przy K2, ale bardzo mało. Natomiast komercyjne szablony RocketTheme mają bardzo duże wsparcie dla K2. I tu w tym momencie pojawia się K2 jeszcze i jeszcze dwa inne systemy budowy treści dla Joomla. Ja mam tutaj Joomla i to mi spokojnie wystarcza, czyli wszystkie artykuły z Joomla będziemy mogli tutaj za pomocą tego modułu wyświetlać. Wszystkie to może za dużo powiedziane. Teraz musimy zrobić dwie rzeczy. Nadać tytuł, to jest obowiązkowa rzecz, czyli mozaika 2, 2 oraz pozycję. No, niech to będzie O, tutaj. Dobrze. I oczywiście decydujemy, czy ma być opublikowano, czy ma być pokazany tytuł. Ja tutaj wybiorę pokazany tytuł, żebyśmy mogli odróżnić jedno od drugiej. Dostęp publiczny. I tutaj mamy przypisanie, jak i zaawansowane opcje. I klikamy sobie tutaj kontynuuj. I po tej operacji, proszę Państwa, mamy ten komunikat, że ustawienia wstępne zostały zapisane. I tu mamy po polsku taki komunikat brak artykułów do wyświetlenia. Natomiast ten element jest już obrazkiem i nie tak łatwo go przetłumaczyć i nie będę go tłumaczył. On przetłumaczy. I teraz proszę zobaczyć. Tutaj mamy wybrane parametry naszego modułu. Jak widzimy, Joomla jest dostarczycielem treści, tak to można powiedzieć. Inaczej, moduł pobiera treści, wyświetlać będzie treści z tego tutaj, z kontentu. Jeżeli Państwo się mieszają troszeczkę co o czym mówię, to odsyłam do kursu o Joomla 3.3 i wyżej, który jest darmowy, albo do mojego e-booka. To tam szerzej piszę o tym. Teraz tak, możemy wybrać określony, konkretny artykuł, a więc konkretne artykuły, które tutaj mogą się pojawić. Czyli klikamy na ten przycisk i tutaj wybieramy artykuły z tych, które tutaj mamy. I tak możemy dodawać w kółko. Klikając plusik dodamy kolejny artykuł. Proszę zobaczyć, że tutaj po lewej stronie pojawiają nam się te artykuły, które wybraliśmy. Dla mnie jest to operacja, ja osobiście nie realizuję tej operacji w ten sposób, jest pracochłonna. Więc ja tutaj sobie to wyrzucam, klikając minusiki i dodaję filtr. Klikam na ten przycisk dodaj filtr i proszę zobaczyć, mamy tutaj możliwość pokazania artykułów według pewnych filtrów. A więc rozwijmy sobie tutaj. Proszę zwrócić uwagę, mamy możliwość dodania artykułów, które w tytule contains zawiera słowo, które wpiszemy tutaj. W aliasie słowo, które wpiszemy tutaj. Lub zaczyna się, kończy się lub jest. Czyli logiczne warunki. Dla Państwa polecałbym używanie, poza tymi innymi, tymi różnymi tutaj, na przykład konkretnego autora, modyfikowanych przez, wyświetleń, języka. Język jest przydatny przy budowie strony wielojęzycznej. Polecam Państwu kategorie i tagi.
Kategorie, ponieważ możemy tutaj wyświetlać artykuły z konkretnej kategorii. Czyli tutaj i wybieramy sobie kategorię, z której będziemy wyświetlać artykuły. Ja sobie przygotowałem takie artykuły mozaika. One są tu i proszę bardzo. Widzimy? Moduł wczytał wszystkie artykuły, które są w tej oto kategorii. Nie? Możemy dodać drugą kategorię, czy inaczej drugi warunek i także możemy tutaj wybrać na przykład jakieś tagi. Zawierają. Oczywiście tutaj tagów nie ma, więc no niestety nie zadziała mi to, ale jeżeli mamy tagi, bardzo fajnie to będzie działało. Tak samo możemy dodać drugą kategorię innego autora. Czyli proszę zwrócić uwagę, co mamy tu po lewej stronie. Mamy artykuły i parametry, w jaki sposób będą wyświetlane poszczególne elementy tego artykułu, ale do tego za chwilę dojdziemy. Poniżej mamy zasady sortowania, ręcznie, losowo i tak dalej. Dodać można zasady sortowania, czyli rosnąco, malejąco po tytule i tak dalej, czyli w jaki sposób te artykuły tutaj nam się pojawią, w jakiej kolejności. No i oczywiście możemy sobie tutaj to wybrać po tytule. Tych zasad można dodać kilka, tak naprawdę działa to przy jednej zasadzie dla mnie optymalnie, powyżej 3-4 to tu już się robi straszna mieszanka i ciężko jest złapać jakiś sensowny układ. Poza tym trzeba mieć, żeby to zadziałało, bardzo dużo artykułów. Teraz tak, proszę zwrócić uwagę na szablon. Szablon to jest sposób wyświetlania naszej mozaiki. Default oznacza to to, co my widzimy tutaj. Natomiast galery to jest w postaci galerii, a więc, to bardzo ciekawe, zastosowałem to przy budowie jednej ze stron, którą Państwo przez przypadek tutaj widzieliście. Za pomocą mozaiki zrobiłem przejścia do galerii, a więc w artykule umieściliśmy galerię za pomocą dodatku i wyświetlaliśmy to w tej fajnej postaci za pomocą mozaiki. Czyli tutaj ludzie mieli sobie, klikali więcej, to przechodzili do kolejnych galerii, oglądali, to są obrazy wstępne galerii, jak klikali sobie tutaj, to widzieli galerię generowaną przez Six Plus. To bardzo fajna rzecz. No i dobrze. O, zagubiłem się chwilę. Dobrze. Czyli mamy dwa style. Limit wyświetlanych artykułów to będzie po polsku. Proszę się tym nie przejmować. To już jest po polsku, ale ja korzystam ze starej wersji, która jest... Łatwiej mi tak po prostu jest.
Display limit, zaraz. A więc display limit oznacza ilość artykułów, które tutaj będzie użytkownik klikał. Tak naprawdę, jeżeli tutaj mamy nieskończoność, to wszystkie artykuły, które spełniają tu wyżej wymienione warunki, będą się tutaj pojawiały. I tak naprawdę użytkownik może wyklikać wszystkie artykuły, ale możemy ograniczyć się na przykład do 30 artykułów i tutaj wtedy wpisujemy 30 artykułów. Kolumny, wiadomo, możemy dać to w 3, 4, 5 lub 6 kolumnach. Czyli kolumny to jest dokładnie tu. Mamy 3 kolumny. Ale możemy mieć, tak jak widać, 6 kolumn. Długość tekstu wstępu to jest właśnie ten tekst tutaj, oto. Mamy tutaj ograniczenie do ilości słów. Te słowa nie zawsze się sprawdzają. Niektórzy tutaj preferują znaki. Znaki są lepsze, ponieważ słowa możemy mieć długie i tutaj będzie nam się to troszeczkę kiełbasiło, jak będzie tutaj dużo, dużo, a tu mniej. Oczywiście przy mozaice to nie ma znaczenia, przy budowie strony. Pokaż tylko tagi. No tagi to jest właśnie to. Proszę zobaczyć. Możemy, jeżeli mamy bardzo dużo tagów, to możemy ograniczyć tutaj sortowanie. Czyli możemy tylko wybrać tagi, na przykład Lubartów, Lublin, tylko do miejskich się skoncentrować. Fakt, wtedy klient nie będzie mógł zobaczyć innych rzeczy. Opuść tagi HTML. No właśnie, opuść tagi HTML. Jeżeli tutaj na przykład mamy pogrubienie, podkreślenie czy cokolwiek innego, to w tym miejscu tego nie będzie. Nie będzie tych pogrubień, podkreśleń, ponieważ tu będziemy mieli zaznaczone w tym miejscu, żeby tagi były opuszczane. No, przepraszam, nie tagi, tylko tagi HTML. Tu. Tak lub nie. Jeżeli nie, no to będą te pogrubienia i tak dalej. Ilość bloków do załadowania, no więc ilość tych wszystkich tutaj elementów, które się nam będą ładowały. Tutaj jest 5. Możemy wybrać mniejszą ilość. No i animacja, czyli w jaki sposób te elementy tutaj będą nam się animować. O, to przebiegać tak różnie. Widzimy, to tak ładnie nam przeskakuje, nie? Dobrze, lecimy dalej. Porządek, no to właśnie to, co tutaj Państwo widzieliście, losowo i tak dalej. Zmiana wielkości obrazu i to jest dosyć istotna rzecz. Domyślnie ona jest wyłączona i co jest ta zmiana wielkości obrazu, ponieważ tutaj, to będzie w wielu miejscach się pokazywało, tutaj w tym miejscu będziemy mogli zdecydować, jak duży ma być obraz. I obraz, moduł będzie generował obraz. Przejdźmy na to bystrzycę. O, i tutaj widzimy, mamy taki wielki, duży obraz, nie? On tam będzie mniejszym obrazkiem.
Tak samo mamy tutaj. Tu mamy obrazek dopasowany. Oczywiście ja to dopasowałem już w CSS-ach, ale możemy chcieć to jeszcze bardziej zmienić. I tutaj jest obrazek. O, fajne. Czyli zmieniamy rozmiar, tu możemy wpisać odpowiednie parametry już nas interesującego obrazka. Teraz bardzo ciekawa rzecz, mianowicie czy tutaj, skąd ma być tytuł, tekst artykułu, domyślny obrazek i link tych elementów mozaiki. Przejdźmy sobie tutaj. Proszę zobaczyć, tutaj mamy takie rzeczy jak obrazek, to jest to, co tu jest pod spodem, tytuł, tekst, no i link jest formą tytułu. Tutaj będzie link, a tej jest read more, nie? Czyli czytaj więcej, to będzie czytaj więcej. No i dobrze. Jak to działa w takim układzie? Ano, jeżeli tutaj mamy wybrane elementy domyślny artykuł artykułu, no to wiadomo, że będzie brany domyślny tytuł artykułu. Ale możemy wpisać, że tytułem będzie tekst artykułu, tekst wprowadzenia, pełny tekst i meta description. Czyli tutaj mamy troszeczkę opcji, że ten tytuł będzie inny niż tytuł w Joomla. No, domyślny tytuł artykułu. Podobny jest z tekstem artykułu, też mamy tutaj kilka opcji. Jeżeli nie chcemy mieć tekstu w artykule, to wybieramy po prostu brak. I ten tekst tu wtedy nam się nie pojawi. Proszę zwrócić uwagę, że jeżeli w tytuł wyłączymy, też będzie brak, to już nam bardziej będzie przypominać tę galerię, nie? Będzie trzeba kliknąć wtedy na obrazek, żeby to nam zadziałało. Obrazek, no to też domyślny obraz artykuł własny, zaraz do tego przejdziemy. Artykuł wprowadzenia, i tu niestety nie widać, nie przewinę tego. Jeszcze jest artykuł wprowadzenia i tak dalej. Dobrze. I link, tak samo domyślny i tak dalej. Opcje są bardzo podobne. Ale proszę zobaczyć tutaj, to co ustawimy w tym miejscu, będzie, proszę Państwa, wpływało na wszystkie artykuły, które są tutaj. Wszystkie, wszystkie, które się tutaj pojawią, spełniają inaczej te parametry. Natomiast jeżeli tutaj chcemy, żeby tytuł był inny, to sobie wybieramy. Dla tego jednego artykułu tytuł będzie inny i możemy wybrać własny. Tu wpiszemy sobie własny tytuł artykułu. Cacy jest. I pojawi nam się własny tytuł artykułu. Własny opis możemy dodać. Własny obraz. Nie musi być tamten domyślny, tylko z Media Managera możemy wybrać tutaj własny obraz i proszę bardzo, tutaj możemy sobie wybrać na przykład te ołówki albo cokolwiek innego, nie? Podobnie link może być zupełnie inny link z artykułu, ale możemy dać własny link, który przekieruje nas gdzieś zupełnie na inną stronę i tutaj wkleimy sobie link, o właśnie w to pole, nie?
No i tagi artykułu też możemy dać albo tagi z artykułu, albo brak. O tych tagach ja Państwu nie będę mówił, ponieważ nie jest to cel naszego opowiadania, dlatego że o tagach piszę dużo więcej w swojej książce. To jest nowość od Joomla 3 bodajże 1, no tak 3.1. I tagi tam zostały wprowadzone. Jak się nimi posługiwać tagami, to do tego odsyłam, ponieważ jeżeli tutaj wybierzemy sobie tagi, to tutaj będziemy mogli sobie te tagi wpisać, jakie będą wyświetlane artykuły z danej kategorii. Może inaczej, artykuły, które posiadają dany tag. Nieważne z jakiej kategorii. No, po 20 minutach męczenia Państwa chyba Państwu powiedziałem o pierwszym elemencie Roksprocketa. Dlaczego tak długo o tym opowiadam? Ponieważ pewne elementy dalej będą się powtarzać. Jeżeli sobie tutaj to wyłączymy i weźmiemy sobie na przykład siatkę Girda, siatkę, to proszę zobaczyć, że tutaj mamy tak samo filtrowanie, ale już szablon i pewnego rodzaju sposób budowy układu troszeczkę będzie inny. A tutaj to samo. Więc w następnym odcinku ja praktycznie przelecę wszystkie w jednym odcinku. Wszystkie. Ale żeby Państwu nie było tak wesoło, a może było bardziej weselej w takim układzie, chcę Państwu coś pokazać. Ten szablon wykorzystuje nadpisywanie. O nadpisywaniu nie będę Państwu opowiadał zbyt wiele, ponieważ jest to, musiałby być zupełnie inny kurs. Nadpisywanie szablonów i tak dalej. Może kiedyś to dogram. I Państwu coś chcę pokazać. Ponieważ ten moduł możemy nadpisywać. Oryginalnie ten moduł troszeczkę inaczej będzie wyglądał w sposób pokazywania treści. I teraz tak, przejdźmy sobie tutaj do szablonu. Pokażę Państwu, o co chodzi z tym nadpisywaniem. Jak jesteśmy tutaj na szablonach, to klikamy tutaj i przechodzimy do kolumny po lewej stronie i tutaj mamy roksprocket. Tutaj mamy layoutsy. Jak wyglądają poszczególne layoutsy mamy opisane tutaj. Natomiast ta mozaika jest opisana tutaj. O, właśnie, tu będziemy po lewej stronie mieć i tak to będzie wyglądało. Oczywiście tu można wprowadzić zmiany, dopisać pewne rzeczy, ująć pewne rzeczy. Tak samo CSS, można tutaj dopisać CSS, coś swojego własnego, jeżeli chcemy, żeby to ciutkę inaczej wyglądało. No i zapraszam Państwa do kolejnego odcinka, gdzie poznamy kolejne elementy.